Młodzieżowa sonda radiowa. Jak wiecie, w ubiegłą sobotę rozpoczął się sezon studniówkowy. W Sieradzu jako pierwszy wystartował Żeromski. Byłem u nich z mikrofonem i badałem panującą tam atmosferę. Zacząłem od maturzystów, zadając proste pytanie, jak się bawią. Posłuchajcie.
Świetnie, naprawdę impreza jest the best. Czwarta C jest najlepsza.
Super, wyśmienicie, mam wspaniałą klasę, super partnerę, zarobiście.
Bawię się super, atmosfera jest fantastyczna, ludzie wspaniali.
Jak na razie bardzo dobrze, tylko że złamał mi się obcas, to wszystko jest w porządku.
Szczęśliwe bardzo.
O, już za sto dni matura!
Hurra, hurra! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hurra, hurra! Broniewski Stachura, marynara i fryzura, matura.
Za więcej niż sto chciałam powiedzieć tylko.
Zabawa jest świetna, zresztą myślę, że to widać po minach wszystkich tu zgromadzonych. Nie wiem, nic dodać, nic ująć, no żeby wszystkie studniówki były takie jak ta w Żeromskim. Życzę to każdej szkole.
Świetnie się bawię, e, atmosfera jest e, przegięta, e, ludzie są świetni i ogólnie jest ekstra.
Super, jest się naprawdę świetna zabawa, wspaniała impreza i po prostu wszyscy są ekstra. Wspaniale się bawimy, ja i moja klasa, oczywiście cała szkoła, i po prostu jest super. Super, super, jeszcze raz super.
Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super!
Później o to samo spytałem nauczycieli.
Fantastycznie. Przede wszystkim jest dekoracja niepowtarzalna. Jest wspaniała muzyka, naprawdę jest e, tak ładnie. Wszędzie jest tak dużo dekoracji, że po prostu no, jestem w siódmym niebie.
No ja na dzisiejszej imprezie bawię się bardzo dobrze, no jak na każdej zabawie. Y, lubię się bawić, y, troszkę muzyki już jest dobrze. Poza tym jest się w towarzystwie ludzi bardzo młodych, kulturalnych. Naprawdę zabawa jest na poziomie fajna.
Interesowało mnie też, co sądzą o muzyce, przy której przyszło im się bawić.
Rewelacyjny śpiew i zespół również gra bardzo fajnie.
Nie przeszkadza mi ta muzyka, która naprawdę działa na nerwy.
Muzyka jest bardzo przyjemna, a wprowadzająca w nastrój imprezowy. I myślę, że to jest przede wszystkim główną, głównym powodem naszej dobrej zabawy. Wszyscy bawią się ze sobą, nie tylko z oso- osobami towarzyszącymi.
Zespół, no, naprawdę trzeba przyznać, że dobrze grają i fajnie, dobrze można się pobawić.
Orkiestra genialna, no takie kawałki grają, że po prostu każdy się może przy nich bawić.
Oczywiście nie mogłem ominąć kwestii jedzenia.
Zrazik był dobry, chociaż troszkę nadzienie, no niezbyt wyjątkowe musiałem wydrapać, ale powiem szczerze, że suróweczka mogłaby być troszkę lepiej doprawiona.
Ale... Ale ziemniaczki za to były wyśmienite. No oczywiście rodzice, panie, które podawały nam ten posiłek, nadrabiały naprawdę za wszystko.
To był pyszny obiadek, były to ziemniaczki, pyszna surówka i oczywiście zrazik. Wszystko rewelacyjnie podane, oczywiście także przygotowane. E, Mamy wspaniałą obsługę, to właśnie dzięki rodzicom. E, Po prostu jest wszystko bardzo dobrze zorganizowane, jestem bardzo zadowolona.
Jest super!
Żarcie w pompkę, jeśli ktoś będzie wymiotował, to do kucharek.
Jak słyszeliście, impreza w Żeromskim była naprawdę udana. Na koniec posłuchajcie rozśpiewanych maturzystek.
A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Oje, choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się.
Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się.